Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z Half Deada. Miałem nagrywać z Oliverem, ale Olivera nie ma, więc będę nagrywać sam. Już nie zagramy na Nightmare'ze, bo Nightmare to Nightmare. Eee, zagramy Hey Not to Rough i Piramidę. Zagramy Piramidę sześć. Eee, albo Piramidę pięć, bo jestem sam, nie gram z kimś, więc to troszeczkę i tak zajmie przejście takiego piramidy, albo po prostu śmierć w tej piramidzie się też pojawi. Więc wszystko zależy od tego, jak szybko znajdziemy wyjście, jakie będziemy mieli szczęście, co nam się wygeneruje, ile będzie śmiertelnych pułapek kategorii ucieczka jest y, po prostu wieczna, y, trzeba użyć buta. Ok, to jest bezpieczne. Hopsy możemy przebiec na spokojnie, tu obok też jest bezpieczne, bo jest zerówka, y, więc może jeśli mamy nawet buta dostaliśmy. My tu kolejną zerówkę, mm, czyli tu też będzie bezpieczne. Nie ma tu wyjścia, obok są dwie pułapki. Czyli pułapkę mamy na pewno tutaj. Okej. Gość se spadł. E, to jest na pewno pułapka. A jednak nie. Czyli tu będzie wyjście, znając już życie. Tak jest, dokładnie. Dzień dobry. Do widzenia. A, tam jakąś magnetyczną kulę, ten tu się rekinem bawi. A my skaczemy na dół na piętro numer dwa. E, mamy mapę oczywiście tutaj, jest troszeczkę większe. Tu jest tego, nie chcę tam wchodzić w te kontenery. E, Okej. Okay. Tam coś takiego. Tam będziemy mieli tu ślimaka. Okej. Ślimak zrobi zaraz boom. E, I ślimak teraz powinien być obok ślimaka. Powinno być stosunkowo bezpiecznie, tak. Mamy drugi bucik. O Jezu, nie, tylko nie ty. Panie Kosmito, zostaw mnie. No i sprawamy pana Kosmita, który będzie mnie prześladować teraz. Dopóki nie znajdę z tego poziomu wyjścia, to pan Kosmita będzie mnie prześladować. Mamy bar, super. Na nic mi bar teraz, naprawdę. Okay, trzeba poczekać, aż tu się będzie przejście to zamykać, naprawdę. Au. Okej, mamy hajsiarkę i to mamy wyjście, ale on będzie za mną, on za mną spadnie. No super. Czemu on musiał spaść tam, gdzie ja mam wyjście, nie?
Bo ja tam teraz do niego muszę iść. Dobra. Mamy spokój od niego, czyli tam nie możemy już iść, bo on tam jest. Ten brzydal. Przydałoby się znaleźć coś, co nam da jedzenie gdzieś bezpieczne. Tu jest bezpieczna sala. De facto. Obok są tu pułapki, będą. No nie ma jedzenia niestety. Nie ma jedzonka. To jest na pewno... Pu- może nie musi być pułapka. No i nie ma. Tutaj. O! Szybko poszło, naprawdę szybko. Znalezienie tego wyjścia. Okej. Czwarte piętro. To wszędzie jest pułapka wokół nas teraz już na... Na pewno, ze ślimakiem. Mm. Serio musiałem z tego dostać jakimś cudem? Naprawdę? Kolejny ślimak? A, prąd. Super. Nie cierpię prądu w tej grze. O. Bezpieczne. O, bar. Dzień dobry. Yy, czy mogę prosić o adwokat albo coś ciekawego do picia? No chyba nie ma nic pan dla mnie. Nie wiem, czemu zawsze potem pokazuje na czerwono ich. I chyba dostaliśmy jedzenie. Tak, to jest jedzenie. Dzięki temu się troszeczkę wyleczymy. Tylko sobie się skonsumujemy. I się... Za każdym tym piętro jest coraz większe. No. Myśmy zginęli. Yy, I gdzie... Tu gdzieś był bucik. Jeśli dobrze pamiętam. Au. Nie chcę dostać. Chcę dostać mój but. Dobra. Oddać mi mój but. Okej, to mamy tego dziwnego dziedygę. Dobra. Au. To zabolało. Gro.
No i super, jeszcze się palę. Okej. Okay. Ręka szczypcowa. Kwasowe jeziorko. Nie no, super rzeczy, naprawdę. Ja mam jeszcze te piłki. A ja szukam wyjścia stąd. Dobra, wejdźmy do kwasu. O! To było całkowicie przypadkowe. Ja trzeba poszukać, aż mi się trochę życie odnowi, no bo z dwudziestoma pięcioma H P ja zbyt długo nie pożyję. Okej. No nie, no. To już wol... Dobra, ja uciekam do krabów. Co mnie zabiło? Nie mam zielonego pojęcia. Chyba ten ślimak mnie zabił. Ale cóż, <laughs> to by było na tyle. Do zobaczenia. Na razie, drodzy widzowie.